Cześć i dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W kolejnym filmiku z recenzjami kart Tarota. Dzisiaj sięgnęłam przy ostatnim czytaniu po talię, to się nazywa Silver Witchcraft Tarot, wydana przez Lo Scarabeo w 2014 roku, jak można to wywnioskować z guidebooka, czyli z tej broszurki, za chwilkę do niej zajrzymy, bo tutaj to pudełko, ono wygląda dosyć skromnie, to jest zwykłe takie kartonowe pudełko w ten oto sposób otwierane. Tutaj Wam pokazuję, jak ono wygląda. Z jednej strony mamy arcykapłankę przepiękną, tutaj mamy, zdaje się, że to jest as kielichów. Za chwileczkę sobie zerkniemy. I to jest takie proste pudełko kartonowe z miękkiej tektury, tutaj ze srebrnymi takimi napisami. I oczywiście tym logo Lo Scarabeo, które mnie się ono bardzo podoba. Więc to jest pudełko. Ja te karty mam dosyć długo, bo tylko jakoś tak mało ich używałam. Przypomniałam sobie o nich przy okazji czytania na Nów w Raku, tutaj na 29 czerwca i taka konsternacja nastąpiła. Kurczę, chyba nie zrobiłam recenzji tej talii. I tak sobie przejrzałam wszystkie te karty i rzeczywiście to jest bardzo interesująca talia. Zupełnie nie wiem, dlaczego tak mało z niej korzystałam i tak mało ją używałam. Tutaj, tak jak powiedziałam, mamy tutaj ten rok wydania, copyright Lo Scarabeo, ale co ciekawe, tutaj jest też informacja, że właśnie ta instrukcja, cały ten opis powstał we współpracy wydawnictwa Lo Scarabeo wraz z panią Barbara Moore, czyli jest to postać, która no, jest swego rodzaju autorytetem, jeżeli chodzi o tarota. W ten oto sposób wygląda ten guidebook, więc mieści się w nim niewiele. Tu jest jakiś jeden rozkład pokazany, Welcome to the Silver Witchcraft Tarot, czyli mamy tutaj wprowadzenie. No i są opisy po angielsku tych kart, bo popatrzmy sobie, jakie mamy tutaj języki. Angielski, włoski, hiszpański, francuski i niemiecki, czyli najbardziej popularne języki Europy. Oprócz samych kart mieści się tutaj wkładka i ja na widok tej karty głupca zakupiłam talię Lo Scarabeo, tak? Którą zrecenzowałam u siebie na kanale. Tu jest jakieś specjalne wprowadzenie do tarota, więc tutaj są też podziękowania na tej wkładce, więc nie będziemy tego tutaj czytać, bo tu chodzi o same karty, nie o inne rzeczy, nie o dodatki. Więc tutaj mamy też autorów, więc ta karta jest dla mnie ważniejsza, ta wkładka tutaj, tak? Barbara Moore and the artwork by Franco Rivoli, no bo to jest włoski projekt. Więc w ten sposób on wygląda. No, przejdźmy sobie flip and through, tak jak zawsze.
Przez całą tę talię. Bardzo osobliwa karta głupca, karta 0. Mamy tutaj jakieś przecieranie szlaków, powiedziałabym. Albo jakąś pierwszą drogę, pierwszą ścieżkę, którą głupiec wydeptał. Jest tutaj coś takiego niecodziennego, niecodzienny widok tego zaćmienia. Tak mi się z Eclipse kojarzy tutaj, tak? Czyli zaćmienie. No i mamy symbol tego drzewa, więc wydaje mi się, że to jest ten symbol źródła, ale też i genealogii, tego, skąd pochodzimy, naszych korzeni i naszej też przynależności, bo to drzewo widać, że jest wiekowe, ma wiele, wiele lat i też jest tutaj jakaś postać przy nim pokazana, więc sądzę, że jest to nasz głupiec, który pewnie się żegna z tym domem i pewnie idzie zaczynać jakiś nowy etap swojego życia. Więc w ten oto sposób wygląda ta karta. No, ja ją tak rozumiem, ja ją tak interpretuję, bo nie jest to bardzo często spotykane jakby zinterpretowanie graficzne karty głupca. Tutaj mamy fajnego maga, też bardzo mi się ten mag podoba. Co ciekawe, jest tutaj księżyc w pełni na tej karcie, tak? Natomiast no, on wskazuje tutaj prawą ręką na górę, tutaj wskazuje na to, co wyczytał, tak? Czyli tu jest jakaś wizja, tu jest jakaś teoria, bo dla mnie mag, on próbuje coś robić, ale jemu brakuje tej teorii. Więc on się zabiera się od razu za praktykę zazwyczaj w tych wszystkich taliach tradycyjnych, w których jest zobrazowany. Więc tutaj się zaczyna od teorii, być może od spisania jakiejś wizji, być może od próby zrozumienia i przełożenia być może tego na doświadczenie, tak, w jaki sposób będę tego doświadczać. Natomiast jest tutaj rzeczywiście ta koncentracja, która zawsze się wiąże z magiem i zawsze ten mag ma tę koncentrację gdzieś na twarzy zaznaczoną. Więc w ten oto sposób wygląda karta maga. Nie pokazałam Wam rewersu, tutaj on jest dosyć prosty, fajnie tak wygląda. Mamy ten symbol bardzo mocno dla mnie związany z arcykapłanką, bo mamy te dwa sierpy i ten księżyc w pełni. No i taki ładny niebiesko-fioletowy kolor, więc fajnie. Karty, one są dosyć śliskie, są też dosyć grube i porządne, więc jakościowo są fajne. Tutaj mamy naszą arcykapłankę, ona mi się bardzo podoba. Piękna jest ta kolorystyka, ja lubię takie odcienie. Tutaj za jej plecami wisi jakaś płachta, jakaś tkanina, która zasłania to, co tam się dzieje z tyłu, bo tutaj jest jakiś blask, tutaj wychodzi po bokach, tak? Natomiast ona nie pokazuje tego, co tam z tyłu jest. Ona nie ujawnia tego, co ona ma w zamyśle, nie ujawnia tego, co myśli, I nie ujawnia tego, co jest u niej z tyłu w głowie. Ciekawe jest tutaj to, że ta jej korona się odbija w tej wodzie, do której ona właśnie wkłada stopę. Ma księgę na kolanach, więc bardzo mi się podoba też ta arcykapłanka. Tutaj mamy naszą cesarzową. Tak są arkana wielkie pokazane, że na jakichś takich postumentach stoją, na jakichś kolumnach betonowych te postaci. No cesarzowa jest symbol tej jej umiejętności pomnażania, ale też no też symbolu rozmnażania, tak, te króliki tutaj, bo to jest bardzo płodna energia, natomiast też jest ten orzeł tutaj, tak? Jest symbol jej kobiecości w postaci tej różowej wstęgi tutaj, którą ona ma, jej łączności właśnie z naturą też, bym powiedziała, przez te zwierzęta, które tutaj się znajdują. Ona ma też koronę tutaj. Jest to Wielka Matka Ziemia, więc można powiedzieć też, że jest to Królowa Ziemia, czy Królowa Matka Natura. W ten sposób ona wygląda. Tutaj mamy do pary cesarza. I tutaj się oni fajnie jakby uzupełniają przez te wstążki. On tutaj też i patrzy w jej stronę, tak? Tak jakby je obok siebie tutaj usadowić. Symbol barana i tutaj są te młode barany, więc jest to bardzo mocno tutaj nakreślony ten aspekt tej karty pod kątem ojcowskiej bardzo energii, tak? Bo mamy dorosłego osobnika i te dzieci. Więc przede wszystkim tutaj autorzy zwrócili uwagę na ten aspekt cesarza. No natomiast no, jest to postać, która jest bardzo taka niosąca się z tymi żelaznymi gdzieś tam zasadami, z dyscypliną, z uporządkowaniem, z ładem, z kontrolą. Dla mnie to jest wszystko to, co o cesarzu z tych podstawowych kwestii. Dalej mamy The High Priest, tak? Czyli nie mamy tutaj The Hierophant, tylko mamy arcykapłana. No, jest on bardzo podobny do tej arcykapłanki, którą Wam pokazywałam. Jest w ten sam sposób ubrany. To są tutaj ta sama kolorystyka, to samo tło jest wykorzystane. I też ma tę księgę, więc on ma tę księgę otwartą. I co wskazuje właśnie też na jego jakby większą otwartość niż w przypadku tej arcykapłanki, bo arcykapłanka jest postacią, która jest taka dosyć wycofana, zamknięta, do niej dostęp jest trudniejszy. Natomiast tutaj arcykapłan to przede wszystkim jest mędrzec i nauczyciel i ten, który jak w tych tradycyjnych zobrazowaniach mamy pokazane, że on właśnie naucza, że zazwyczaj on nie jest sam na karcie, tylko są jakieś postaci przed nim, które chcą się uczyć od niego albo które przyszły po poradę do niego, wręcz tak bym powiedziała. Tutaj mamy kartę kochanków.
W ten sposób oni wyglądają. Bardzo ciekawie jest zobrazowany właśnie ten tutaj ta karta rydwanu, bo to jest jakaś wzniosłość, tak? Ta para rodziców wznosi to dziecię. Przypomina mi to trochę jakby scenę z chrztu, ja bym tak powiedziała. Natomiast ja bym powiedziała, musisz się wznieść, tak? Na jakieś tam wyżyny. Pokazać tą pewność siebie, pokazać, że bardzo chcesz, że się starasz o to, na czym ci zależy, bo to jest taka karta no, zupełnie inaczej zobrazowana w tradycyjnych ujęciach niż tutaj, więc trzeba się wznieść ponad własne wyżyny. Tutaj mamy kartę siły i mamy postać nie kobiecą tym razem, tylko mamy postać, która ma jakąś zieloną maskę na twarzy. Natomiast no, również jest spokój w tej karcie, ten spokój, z którym mi się bardzo kojarzy ta karta siły. Mimo tego niecodziennego zobrazowania jednak bym powiedziała, że są tutaj te tradycyjne elementy zawarte. Czyli postać lwa i postać ludzka, ale tym razem nie kobieca, tak? Więc jest tutaj coś innego. A ja lubię to, co inne, więc podoba mi się. Tutaj mamy pustelnika ze światełkiem i z laską, taką potężną ma tą laskę. Fajnie też wygląda. Mamy kartę tutaj koła fortuny. Dalej mamy sprawiedliwość. Też są dwa elementy, biały, czarny. Sprawiedliwość z opaską na oczach. Tutaj coś się z tych jej rąk wysypuje. Nie wiem, czy to tak, motyle tutaj są i one lecą, wskazują jakby ten kierunek wiatru tutaj, ja bym powiedziała, czyli ten odpowiedni kierunek, w którym powinno się zmierzać gdzieś tam, jeżeli chodzi o jakby o prawidłowość swoich działań, też ja bym też tak powiedziała, jeżeli chcemy się kierunkować w tą dobrą stronę, bo sprawiedliwość no to jest często karta, tak jak mówię, związana z konsekwencjami, tak? System kar i nagród też ja bym powiedziała, bo to jest taka karta bardzo taka sądowa, ja bym tak w ten sposób o tym powiedziała, chociaż nie jest to sąd ostateczny, natomiast no to jest ta temida zazwyczaj, tak? Czyli właśnie symbol władzy sądowniczej. Więc w ten sposób ona wygląda. Tutaj mamy też niecodziennie pokazaną kartę wisielca. To jest mężczyzna jogin, który stoi na głowie i medytuje. Jednak jest ten element medytacji, który jest bardzo, bardzo ważny i jest to nawiązanie gdzieś tam do Buddy, bo tak mi się wisielec kojarzy często. Więc w ten sposób on wygląda. Karta śmierci bardzo fajnie też pokazana. Z poczwary w motyla. Mamy tutaj ten element właśnie tej transformacji, zwłaszcza fizycznej. U mnie karta śmierci W pracy z klientami indywidualnymi zazwyczaj pokazuję zmiany wizerunku, nie tyle zmiany, jakie zachodzą gdzieś tam po prostu na różnych płaszczyznach naszego życia, czy zawodowego, czy zmiany w sferze prywatnej, no to jednak mnie ta karta częściej pokazuje właśnie te metamorfozy takie fizyczne i dlatego do mnie to zobrazowanie bardzo przemawia. Popatrzmy sobie, co tutaj mamy dalej. Tu mamy kartę umiarkowania z dwoma pucharami w rękach. Tutaj się leje woda, wzrasta jakaś roślina, możemy to zaobserwować, a tutaj zasila się ptak, tak? Ma swoje tutaj źródło, z którego może się napoić i ugasić swoje pragnienie. Więc są tutaj te dwa elementy. Zasilamy to, co wymaga tego zasilenia. Tutaj mamy kartę diabła i tak się zastanawiałam. No nie rozumiałam tej talii przez dłuższy czas, wydaje mi się, dlatego ona swoje też przeleżała. Ale no diabeł to jest ten pan tego podziemia, tych cienistych stron i taki jest ponury ten obraz. Rzeczywiście mamy tutaj jakieś takie ciemne drzewo, które rzucając złowrogie cienie wygląda jeszcze straszniej niż wygląda tutaj. Natomiast tutaj rzeczywiście jest wskazanie na tą cienistą stronę ludzkiej egzystencji, ludzkiej duszy przede wszystkim też, bo to jest, tak jak powiedziałam, ten pan cienia, tak? Więc tak autorzy to widzą i do mnie to przemawia już w tym momencie teraz, kiedy ja rozumiem te karty bardziej, tę talię całą. Tutaj mamy kartę wieży, więc jest ten element właśnie pioruna, który uderza, gdzieś tam nawiązuje to do tego, bo to jest też karta, która się chyba Domem Bożym nazywa w jakichś tam innych taliach starszych, z tego co ja kojarzę. Więc jest tutaj jakiś rodzaj ostrzeżenia, jakiś rodzaj sygnału, tak? Że coś powinno się zadziać, że coś zaczyna drżeć w posadach. I ja tak w ten sposób rozumiem tę kartę, bo nie ma tutaj tego budynku, który się wali na tej karcie. Tutaj mamy kartę gwiazdy, więc łączność, rzeczywiście byt połączony ze źródłem. Tak jak ja rozumiem od jakiegoś tam czasu tę kartę, też pod tym innym kątem. No i tutaj mamy naszą arcykapłankę na karcie tego księżyca. Tak, i tutaj też jest nasz arcykapłan na karcie słońca, więc się powtarza ta para i fajnie doceniam te konsekwencje i ten w ogóle cały ten koncept, więc przemawia to do mnie, tak, bo tam mieliśmy właśnie, tak jak mówię, tą postać żeńską, kobiecą, tu, tak, czyli to jest ta bierna i księżyc też jest bierną, tą kobiecą energią, a tutaj mamy właśnie ten bardzo aktywny męski pierwiastek pokazany w karcie Słońca. No i są oni tutaj, tak, wykorzystani. Tutaj mamy sąd ostateczny, więc jest tutaj jakaś nowa forma, coś tutaj się zmienia, wyższy poziom świadomości, tak jak ja to rozumiem. I mamy kartę świata. I znowu jest to drzewo, które na karcie głupca występowało. Tak ja sobie wyobrażam, że to jest to samo drzewo. Więc tak, moi drodzy, wyglądają arkana wielkie. Teraz mamy arkana mniejsze. Tutaj mamy asa pucharów, to co jest na pudełku z jednej strony, to co Wam pokazywałam. Tutaj mamy dwa puchary. Ja bym powiedziała, że to jest pojednanie. Tak mi się kojarzy ta karta tutaj. Trzy puchary. Radość i powody do świętowania. Mamy tutaj trzy postaci żeńskie. Jedna w ciąży, zdaje się. Więc jest tutaj jakaś też integracja, integralność i jest moc tej trójki. Tutaj jest duży taki ładunek energetyczny, nie jest to pojedyncza wibracja. Dalej mamy cztery puchary. Przesypia to, co się dzieje dookoła, tak? Jest tego nieświadoma. To jest karta, która jest brakiem satysfakcji, z niedocenianiem też tego, co mamy. Tutaj mamy kartę pięciu pucharów i to jest postać, która gasi świeczki. Trochę mam ciarki, bo u nas w rodzinie to jest... To się często zdarza i to jest taki znak na to, że ktoś niestety się wybiera na inną stronę mocy. Kiedy moja mama albo mój dziadek, któreś z tych dwojga ma taki sen, że chodzi po lesie i gasi świeczki. Więc dla mnie jest to karta żałoby rzeczywiście. Biorę pod uwagę to jakby te symbole, które tak się u nas właśnie w rodzinie ujawniają przed niestety śmiercią kogoś z naszego tutaj rodu, tak? Można w ten sposób o tym powiedzieć. Tutaj mamy szóstkę pucharów, więc to jest taka karta beztroski. Beztroska to przyjemność, kiedy nie jesteśmy obciążeni jakimikolwiek zobowiązaniami, ja bym tak powiedziała. To jest taka właśnie beztroska, bardzo przyjemna karta, ale powrót też do źródeł, do dzieciństwa. Tu mamy siódemkę pucharów. Ciekawe, bardziej ona mi się z siódemką denarów kojarzy. Natomiast jest tutaj rzeczywiście mnogość tych elementów i to są te możliwości, w których nie jesteśmy ograniczeni tylko do tego, żeby wybrać coś jednego, tylko postać ma koszyk i go zapełnia tymi różnymi bogactwami, które zrodziła ziemia. Natomiast bardziej mi do denarów pasuje to zobrazowanie. Tutaj mamy ósemkę pucharów, czyli ogień zmian tutaj płonie, tak? Bo ósemka to jest To jest karta pójścia dalej przed siebie, to jest karta poszukiwania głębi, to jest karta trudnych decyzji emocjonalnych, ale uświadamiająca nam, że tutaj już nic więcej nie zdziałamy i nie zwojujemy na tej płaszczyźnie. Trzeba odszukać jakiejś właśnie głębi tutaj. Tu mamy dziewiątkę pucharów, czyli konsekwencja decyzji, które zapadają w poprzedniej karcie, czyli to jest to samo spełnienie emocjonalne, satysfakcja emocjonalna. I tutaj mamy pełnię. Pełnię i kompletność, tak? I sytość emocjonalną, czyli dziesiątkę pucharów. Teraz karty dworskie. Tu mamy pazia. Jakieś takie duszki tańczą tu na wodzie. Tu jest nasz rycerz. I co ciekawe, na delfinie. Bardziej mi się delfin zawsze kojarzył z królową pucharów, z tą matczyną, opiekuńczą energią. Natomiast może to jest kwestia tego, że on szuka tego miejsca, w którym będzie czuł się zaopiekowany, bądź tej swojej drugiej połowy, którą będzie się on opiekował, ale to będzie też wzajemne, która będzie się opiekowała nim. Królowa pucharów na tronie z muszli. Bardzo taka spokojna. I tutaj mamy króla. To już jest rafa albo skały, bym powiedziała. No te skały to tak mi się kojarzą z tym królem kielichów w Tarot of Mystical Moments. Tam mamy takiego skalnego właśnie króla na morzu. Dobrze, teraz mamy żywioł ognia, czyli buławy. Tutaj mamy asa buław. Mamy kota i ogień i ognisko rozpalone. Więc tak wygląda ta karta. Tu mamy dwie buławy. Patrzenie w horyzont, ale na razie jeszcze nie postawienie kroku dalszego. Też jest tutaj ten kot leniwie wyciągnięty. Jeszcze się póki co na razie tu nic nie dzieje. Tu mamy trzy buławy, czyli już kot wstał, już się pręży, już się przygotowuje do skoku. Czyli do kroku naprzód, do pójścia naprzód. Czyli tutaj jest, to jest dla mnie karta oczekiwań i wypatrywania widoków na przyszłość. Tu mamy cztery buławy. Więc no to jest karta domowego ogniska dla mnie. Jest to też taka energia też z celebracją związana często. Pięć buław. Tutaj mamy jakieś stowarzyszenie, ja bym powiedziała. Bardziej tutaj te koty prowadzą jakiś rodzaj aktywności, te postaci raczej tworzą tu jakiś zaklęty krąg, ja bym powiedziała. Więc też jest to karta, która wnosi te kolejne znaczenie, bo piątka buław to jest zazwyczaj rywalizacja, a tutaj jest bardziej naznaczone to współdziałanie. Jedynie te koty tutaj wskazują na to drugie znaczenie tej karty. Tu mamy sześć buław.
Czyli tu jest jakiś sukces, ale ja bym powiedziała, tu jest jakiś rozejm czy kompromis zawierany. Tu mamy 7 buław, więc tutaj jest obrona, samoobrona. Dla mnie to jest taka karta bardzo często. Tu mamy ósemkę, czyli to jest energia spraw i tematów w toku, ale biegnę przed siebie, ruszam, wystrzelam. To jest energia, która jest wystrzelona już. Już działania są w toku właśnie, tak? I tu mamy dziewiątkę i 10 buław. Czyli komplet, tutaj pakiet, to wszystko, co jest nazbierane, to są jakieś wartości, które będą podtrzymywały to ognisko, że one mu nie pozwolą zgasnąć. Więc też naprawdę ta talia dużo nowych znaczeń wnosi do interpretacji. Tutaj mamy pazia, który igra z ogniem, gołymi rękoma sobie tutaj trzyma na tych gołych dłoniach, tak? Na nagich dłoniach te płomienie. Do czasu, aż się oczywiście nie poparzy, ale on się tego też nie boi. Najwyżej. Tutaj mamy rycerza buław, też tak niesie ten ogień. Są te salamandry tutaj z tego, co widzę, takie w formie światła pokazane. On jest na wielbłądzie tutaj, więc rusza po przygodę życia. Tu mamy królową, taka poważna, i król. Się coś z tego worka tutaj wysypuje. Więc tak oni wyglądają. Teraz denary, żywioł ziemi, a z denarów też są te symbole właśnie, co są na rewersie tutaj. To są pierwsze kroki ku inwestycjom, tak bym powiedziała. Tutaj mamy dwójkę, czyli to są te dwie wartości, tak? Dwie takie same wartości, które mają takie same jednakowe priorytety, taką samą hierarchię i taką samą wartość. Tutaj 3 denary, więc tutaj jest karta dla mnie współpracy, ale to jest rzemieślnik. Mi się tak często kojarzy ta karta, który wykonuje swoją pracę. Często praca na zlecenie też mi pokazuje ta karta. Tutaj mamy 4 denary. Bardzo duży spokój jest w tej karcie, podoba mi się ona. Tu mamy piątkę denarów. No jest to karta zubożenia i tutaj też te postaci no tak wyglądają dosyć biednie, tak bym powiedziała. Tutaj to odzienie też jest takie bardzo liche. Tutaj mamy szóstkę. Bardzo taka duża równowaga. 7 denarów. Stoję i czekam na rozwój wydarzeń. Tutaj jest ósemka. Upiększanie rzeczywiście. Tutaj takie przystrojone to drzewo tymi lampionami. To, co też jest na pudełeczku, to jest dziewiątka denarów.
Tak wygląda i 10. To mamy pazia, który coś znalazł, coś zebrał, więc takie jest bardzo tradycyjne znaczenie ta karta nasuwa, tak? Bo to, co znalazłem, to się tym pożywię. Dla mnie to jest wartość, którą zdobyłem i to jest dla mnie najważniejsze. Są też krasnale na tych kartach. Tutaj mamy rycerza na jelonku. Królowa, też króliki, też krasnoludek, też jest nawiązanie do cesarzowej, do Matki Ziemi. I tutaj mamy króla. I teraz miecze, as mieczy. Bardzo też ciekawie jest zobrazowany. Po tej stronie mamy noc i księżyc, tutaj mamy słońce i ten miecz pomiędzy nimi, który jest symbolem jakby godzenia ich, ale też to jest taka bardzo błyskotliwa myśl i tutaj się zaczyna, tak jak to się mówi, na początku było słowo, tak? Więc zaczyna się od słowa, od definicji, od teorii, która się wzięła ze wszystkich różnych aspektów, która właśnie łączy wiedzę, doświadczenie i dzięki niej można przejść do działań. Bierze się z teorii, bierze się z praktyki też, czyli z aktywności i z myślenia. Tutaj mamy dwa miecze. Trzy miecze też bardzo tak zobrazowane nietypowo. Natomiast tutaj jest symbol, ja bym powiedziała, kielicha i ten miecz wbity w ten kielich, tak? Czyli gdzieś jest tutaj to wskazanie na zamrożenie tych emocji, na to, że one nie powinny tutaj brać udziału absolutnie w tym kroku, jeżeli chodzi o ten żywioł powietrza. One są tutaj zamrożone, one tutaj mogą poprzeszkadzać, bo to jest często karta, która się wiąże z rozpoznaniem, ale często ona jest w tym tradycyjnym ujęciu tak zobrazowana, że to są ciosy w serce, tak? Czyli jakieś tam rozczarowania też, jakieś tam ukłucia właśnie. Tutaj mamy cztery miecze, nagrobek, pięć mieczy. Ja bym powiedziała, że to jest próba dogadania się, bo tu jest jakaś kreska oddzielona. To jest mój teren, to jest twoja połowa, to jest moja. I dogadujemy się, bo te postaci nie są zadowolone tutaj. One albo to jest obmyślenie wspólnej być może strategii razem. Tak jest to pokazane. Sześć mieczy, tęcza. Więc jest tutaj też jakaś nadzieja w tej karcie, tak bym powiedziała w ten sposób. Tutaj mamy 7 mieczy. Piesek.
Tak wygląda ta karta. Tutaj mamy 8 mieczy. Ale się uwalnia ta postać, więc jest świadoma tego, że z tego znieruchomienia można wyjść. Że ono nie jest koniecznością wcale, ani jedynym rozwiązaniem. Tutaj mamy 9 mieczy. Jakiś potrzask tutaj rzeczywiście jest. Smutna dosyć karta. Tutaj mamy 10. Zupełnie też inaczej wygląda. Nie ma tej postaci, która jest zasztyletowana i leży na brzuchu. Inaczej to wygląda. Tu mamy pazia. Tutaj jest rycerz na ptaku. Królowa. I tutaj jest król mieczy. I tak, moi drodzy, wygląda cała ta talia. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie, czy Wam się podobają te karty. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia na kolejnych recenzjach.